Bum! Właśnie jestem tak potwornie zła. Jestem tak zła, a chciałam się odstresować. Wiecie, jakie teraz są czasy. Są jakie są, każdy z nas potrzebuje trochę relaksu, wyciszyć się. A tak w ogóle to dzień dobry, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na filmik. Myślę, że przyda się każdemu taki filmik. Kto, kto obejrzy to, co chcę powiedzieć, to i myślę, że się zastosuje, to, to będzie łapka do tego, że uratuje kawałek, może nie kawałek, może większy, większy obszar naszej zanieczyszczonej przez śmieci ziemi. Ziemi, do której należy mieć szacunek, ponieważ od dawien dawna ziemia to jest natura, która nas żywi, nasze rodziny i nie powinniśmy nigdy w życiu tak zaśmiecać tych właśnie ścieżek leśnych, gdzie człowiek chce wypocząć i widzi to, co widzieliście przed chwilą. No to jest po prostu nie do przyjęcia. Nie wiem, co tkwi w ludziach, nie wiem, przecież są śmietniki, są, są wywożone śmieci, są, jest segregacja. No, jest wszystko dane po to, żeby szanować e, ziemię i, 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 i stosować się do tych przykazań, moim zdaniem bardzo dobrych. E, no właśnie. Idę sobie z krajem lasu, gdzie można jeszcze sobie przejść i ten słoneczny dzień jakoś jesienny, odstresować się od tej całej sytuacji, od tych całych boom z telewizji, gdzie przeważnie już nie oglądam telewizji tych wiadomości, bo człowiek by zwariował. Ale jak się otworzy, no nieraz trzeba zajrzeć do komputera, pierwsze wiadomości, ile umarło, ile zakażonych, no naprawdę człowiek już jest tak bombardowany przez, przez telewizję i przez to, co się dzieje, że no musi psychicznie jakoś sobie radzić, więc takie spacerki super. Tylko właśnie natura jest, tylko no, nie dbamy o nią. No, apeluję, żebyśmy zadbali właśnie o tą naturę, o to, o to, żeby nie śmiecić.
Człowiek musi y, trochę sobie dać luzu, bo teraz co się dzieje, to wszystko to jest tak przygnębiające. Też w internecie właśnie wyczytałam, że człowiek, który jest naprawdę, był już niestety świętej pamięci, pan Adolf Kudliński zmarł. No serce mu po prostu pękło. No, ja po prostu kiedyś ktoś powiedział mi, dziecko, <laughs> że w bajkach jest tak, że na przykład król, królowa, czy tam najczęściej dla dzieci piszą, że umarł król ze zgryzoty. Pan Adolf chyba tak samo, stało mu się najgorsze, co mogło się stać dla człowieka. Po prostu nie wytrzymał tej presji, nie wytrzymał ciągania po sądach, nie wytrzymał tego, co dzieje się w tym momencie z ludźmi. No właśnie, żeby samemu sobie też jakoś poradzić, żeby to uchronić to serce, tą psychikę. Yy, proponuję właśnie spacery, ale żeby się ludzie też opamiętali i, i dali temu człowiekowi, osobie przejść sobie w lesie, wytłumić w sobie te negatywne emocje, posłuchać śpiewu ptaków. Teraz liście ładnie opadają, jest fajny e, czas, kiedy lecą z drzewa, jak właśnie tutaj <laughs> widzę sobie, wy nie widzicie. E, I ten właśnie szelest tych liści to też uspokaja i człowiek powinien e, żyć w zgodzie z naturą. Nie wolno jej, broń Boże, zaśmiecać. Dajcie żyć naturze, tak powiem. Nasze babcie nie znały słowa recykling. One nie wiedziały, co, co to znaczy, ponieważ żyły w takich czasach, kiedy musiały sobie jakoś radzić. Były nasze babcie minimalistkami. Nie było na, na, na tyle tych plastików, tyle tych chemicznych odrzutów z żywności. Żywność była prosta, pakowana w papier. Cukierki były na wagę, wszystko było na wagę, śmietana, mleko w szklanych butelkach, więc one wykorzystywały to, co miały, nie wyrzucały też dużo śmieci oprócz bio, tak zwanych obierek i tak dalej, takich podstawowych y, y, biośmieci. One sobie umiały radzić, nie jadły pomidorów w styczniu, w lutym, stawiały na kiszonki, na warzywa korzenne, czyli wszystko to, co ziemia im dała przez lato i później sobie to przechowywały i jadły. Tak samo słowo jednorazowy. W, w ogóle w słowniku naszych babci nie było takiego słowa jak jednorazowy. Praktycznie one potrafiły wykorzystać wszystko.
Yy, na przykład, podajmy parę przykładów. Yy, były czekolady i było sreberko od czekolady. Ze sreberka od czekolady to jeszcze ja chodziłam często do babci, to robiłyśmy różne ozdoby, to na choinkę, to owijałyśmy skorupki z orzechów lub całe orzechy jako ozdoby. No naprawdę ze sreberka można było zrobić bardzo dużo e, fajnych, błyszczących e, rzeczy. E, mm, e, tak samo było na przykład, jeżeli jest dziurawe prześcieradło, było wtedy e, sprane, mogło być dziurawa czy pościel, to babcia bach, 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 ciach, cięła i już były takie e, ekoszmatki do kuchni, jako ściereczki, prawda? E, Tak samo rajstopy podarły się, to zgniatała tą rajstopę jakoś tam, uwiązała i miała czyścik do, ekologiczny oczywiście, do zmywania czy do mycia e, blatów kuchennych i takich różnych rzeczy, gdzie u nas teraz no niestety są sztuczne. Ja kupuję takie bio, no oczywiście są droższe, ale to nic. Mm. Ze, na przykład stare firanki również się darły, bo wiadomo, że to wieczne nie jest, więc ze starych firanek robiły sobie takie siatki i w te siatki sobie wkładały różne rzeczy. Nie było wtedy żadnych reklamówek, ża- żadnych plastikowych takich jednorazówek, no wiadomo, nic wtedy nie było. Cukier, mąka, ryż, wszystko było pakowane albo na wagę, albo pakowane w torebki papierowe. Torebki papierowe również nie były wyrzucane, chociaż papier namoknie i rozłoży się, prawda? Jakoś ta ziemia przyjmie papier, ale no z plastikiem to jest po prostu, a kubeczków, a plastików teraz jest tyle, że po prostu no, głowa mała. Więc wtedy w te torebki papierowe to pamiętam, babcia pakowała nam na jakąś wycieczkę, jak żeśmy szli czy nad jakąś wodę, czy do lasu, często były wycieczki do lasu, to składała te papierowe torebki i tam wkładała kanapki, <laughs> żeby, no wtedy też były również do kupienia taki papier śniadaniowy, to się nazywało jeszcze za moich czasów. Także babcia była minim-, minimalistką. Ja również jak byłam dzieckiem, no też nie było tego wszystkiego. Pamiętam, były serki w dekturowych takich kubeczkach, przykryte wieczkiem tekturowym. Ja to pamiętam, były, były takie, no dobrze, nie było takich tych serków, no wiem, że w tych serkach było po prostu kropla, na przykład truskawkowy, no to powiedzmy cały serek z jednej truskawki, okej, ale był cukier, nie było syropu, było może mniej jakiegoś owoca, ale był autentyczny, prawdziwy. Więc no nie wiem, co teraz tam dają, bo tego nie jem, ale wiem, że jest na pewno syrop glukozowo-fruktozowy, który u mnie w kuchni nie występuje już od Dużo, nie wiem, od pięciu, sześciu lat, odkąd się dowiedziałam, że tego nie należy jeść. Co jeszcze było, jak byłam mała? Było właśnie szaro, buro, no nie było kolorowo tak jak teraz. Były właśnie szare jakieś torby, ale szare papierowe albo siateczki. Mama moja szyła do sklepu czy coś z materiału, takie ucha plastikowe, tak się zawijało i to była siatka. Nie było. I ta siatka służyła na kilo owoców, na kilo ziemniaków, co tam, czy na kapustę lub koszyki takie wiklinowe na rynek, więc człowiek nie posiadał reklamówek i jakoś mógł się obyć bez tego. Nieraz jak z babcią szłam do sklepu, kupowała mi porzeczki, to teraz w ogóle nie ma czegoś takiego, a jak jest, to dwieście gram porzeczek kosztuje drożej niż, nie wiem, niż awokado, no to jest niespotykane. Więc kupowała mi porzeczki albo agars normalnie w sklepie warzywniczym, sypa, y, taka łopatka do torebki papierowej, to jeszcze przychodziłam nieraz y, po dłuższej chwili do domu wysypać te porzeczki, torebka już nam, namokła, <laughs> więc, no ale super, no super, ekologia pełną gębą. Czuję, że nawet chyba nie było to za bardzo pryskane, tak jak teraz owoce i warzywa, tak jak to jest teraz. No na pewno nie. No, jedzenie było skromne, ale myślę, że było bardziej eko niż jest teraz. Teraz trzeba po prostu szukać. No dobra, no to, to, to tyle. I teraz taki wstęp do cykli moich. Będą takie cykle, będę prowadziła. Mm, takie o eko środkach, pięć, sześć takich ekośrodków, które zastąpią całkowicie chemię w waszych i w mojej kuchni już zastąpiła. Więc i całą również drogerię, kosmetyki, również nadają się te środki do takiego mniejszego poprawienia samopoczucia czy leczenia. Dobrze, to będzie takich sześć, może pięć takich odcineczków. Ja powiem teraz w skrócie, o co chodzi i później będę pojedynczo całą, powiedzmy, zastosowanie danego produktu dogłębnie opowiadać. Dobrze, więc takim pierwszym, najbardziej potrzebnym, bardzo tanim, ekologicznym środkiem, który powinien się znalazł, znaleźć w waszych domach, to jest, sobie tutaj uszykowałam, soda oczyszczona. Bardzo tani produkt, pomocny po prostu w wielu sprawach kuchennych, działa czyszcząco, działa, jest to delikatnie żrąca substancja, ale proszę się nie martwić, ona po prostu po to jest, żeby ją używać, po prostu mocniej ściera, jest bardziej ścieralnym proszkiem i, i ekologicznym. Nie wpływa, nie wpływa negatywnie na, na mm, przyrodę.
Neutralizuje również kwasy, więc jeżeli o tym mówię, to kwas żołądkowy, ale to będzie później, to tylko tak wspomnę, że prozdrowotnie również na, na ukąszenia wszelakie do przykładania, na różne opryszczki, na różne peelingowe sprawy, na, również można z niej zrobić sobie pastę do zębów. W kosmetyce jest wykorzystywana, no to jako pierwszy produkt, będę o nim mówiła więcej. To jest soda oczyszczona. Drugi bardzo znany produkt, bardzo tani również, <laughs> to jest co? Ocet, zwykły ocet. Ocet spirytusowy, tutaj mam go trochę, bo to tylko tak wiadomo. Akurat mi się udało dostać w szklanej butelce, co jest cudem, ale jest. Ocet spirytusowy również na ukąszenia, na różne owady, a oprócz tego to jest killer do zwalczania bakterii i grzybów. Tak, zwykły ocet. Łagodzi również poparzenia słoneczne, to nawet dobrze, nawet dobrze. My, można myć lodówki, można myć deski kuchenne tym octem, usuwa nieprzyjemne zapachy. Sodę również można wsadzić sobie na miseczkę do lodówki też, jak leży tam cebula czy coś, co brzydko pachnie w lodówce, a jest odkryte. Ja to najczęściej zamykam, no, ale jeżeli ktoś tak tylko sobie położy, to miseczkę trochę sody wsypać i zero problemów, nie ma zapachu w lodówce. Teraz jest kolejna rzecz, <clears throat> nie wiem, czy wiecie o niej, czy nie wiecie, ale jest to boraks. Boraks jest to substancja chemiczna, ale jak najbardziej substancja ekologiczna. To jest środek stosowany również do czystości, do, do czystości. Usuwa kurz, brud, pleśń, przywraca również biel wrzucony troszeczkę do proszku, do pralki. Także to jest super sprawa, boraks. Też toaletę można wyczyścić, blaty kuchenne. To jest nieorganiczny środek chemiczny, ale jak najbardziej naturalny. Kolejnym takim produktem, który powinien być w naszej kuchni, to jest po prostu zwykły kwasek cytrynowy. A dlaczego? Nawet piszę na kwasku, niezbędny w każdej kuchni. <laughs> Teraz tak patrzę. Kwasek cytrynowy. No przede wszystkim dodawany jest do żywności, to jest E trzysta trzydzieści, ale proszę się nie martwić, to nie jest nic złego. Kwasek cytrynowy yy, obniża P H yy, i też również może yy, czyścić armaturę. Yy, ma smak cytryny, no, znaczy smak, no, <laughs> no tak, kwaśny jest po prostu, ale jest również przeciwbakteryjny i przeciwgrzybiczy, doskonale wybiela, tak jak i boraks, i można go stosować, kwasek cytrynowy, do sypu, w ogóle na czyszczenie całej pralki, to później wspomnę dokładniej. Kwasek cytrynowy, więc już mamy cztery rzeczy.
Piąta rzecz, piąta rzecz, że zobaczcie, szare mydło. Ja mam takie szare mydło i prze-, przeważnie, znaczy już od jakiegoś czasu to w ogóle nie kupuję czegoś takiego jak żel do kąpieli, mydło do mycia czy coś takiego. Używam po prostu szarego mydła. Nieraz myję też włosy, ale jeżeli już mam szampon, to kupuję taki bez S L S. Trudno znaleźć, ale się znajduje. To jest mydło, pisze polski produkt, sto procent handmade, czyli szare mydło i tu jest tylko dodatek w stu procentach olej z pestek winogron. Bez żadnych dodatków. Samo y, szare mydło. Y, uważam, że to jest doskonały mm, płyn, żel, że tak powiem, do mycia rąk, kąpieli. Ja używam. Jest lekko tak, nic, ani się skóra nie wysusza, nie musimy jakoś mieć pachnących. Jeżeli chcemy, o właśnie, jeżeli chcemy sobie, żeby ono pachniało, bo ono raczej nie pachnie. Jest takie neutralne. No ale z kolei właśnie ma oczy taki neutralny, więc wszelakie egzemy, wypryski powinno po tym mydełku przejść, jeżeli ktoś ma coś takiego. Regeneruje po prostu. Można również w kostce nabyć takie mydło, z tym, że no w płynie dla mnie jest wygodniejsze, bo nawet mogę dodać do prania, do tego dodam na przykład boraksu i jest wtedy świetne, świetnie uprane pranie. Dla niemowlaków polecam, dla małych dzieci, bo no nie ma w ogóle żadnej chemii. No, jest hipoalergiczne, łagodzi, regeneruje skórę, więc dla maluchów jak najbardziej. No. Ech, jeszcze jest duże zastosowanie w, w ogrodnictwie tych produktów, to też powiem, ale to tylko tak teraz pokrótce. I jeszcze tu miałam powiedzieć, że żeby ono pachniało, to ja dodaję sobie olejków eterycznych. Olejki eteryczne są super, są super. I to jest jako następny produkt taki dodany ode mnie, olejki eteryczne. O, jest jeden. Olejki eteryczne, które po dodaniu na przykład do któregoś, do jakiejś pasty czy coś, cokolwiek, co będziemy robić, to one właśnie wzmacniają działanie tych środków czystości każdego. I są oczywiście przeciwbakteryjne, antybakteryjne i najbardziej z nich to jest olejek właśnie, tu mam lawendowy, lawendowy, to są olejki eteryczne, nie takie mm, syntetyczne. To jest olejek eukaliptusowy, on również jest antybakteryjny, najbardziej z nich i oczywiście z olejek z drzewa herbacianego. Tu jeszcze dla, dla takiego ładnego zapachu można sobie dodać Olejek z sosny, olejek świerkowy, tu ja mam świerkowy, to tak le-, leśny, <laughs> za-, za-, leśny zapach, tak samo do płynu, żeby ono, są też goździkowy, można sobie dodać, jeżeli ktoś bardzo lubi pomarańczowy, no olejków jest mnóstwo, mnóstwo jest olejków i jak sobie dodamy taki olejek do, do środków czystości czy do tego mydła, to będzie również ładny zapach, czy do mycia blatów, to też tak się fajnie unosi, na przykład jeżeli dodamy, bo ocet wiecie jaki jest, no. Więc jeżeli go zmieszamy z wodą, y, również z tymi olejkami, no to jest inna bajka, pachnie i, i nie ma takiego przykrego doświadczenia. No i ostatnim moim takim produktem ode mnie, że każdy dom powinien posiadać wodę utlenioną. Woda utleniona, no to w kosmetyce jak najbardziej, do, do, do dezynfekcji, do, do czyszczenia lodówki również, garnków, usuwa pleśń. No, woda utleniona to ma zastosowanie takie i tak samo w zdrowiu, więc yy, woda utleniona musi być u mnie w domu. Bezsprzecznie. No i takim jeszcze ostatnim środkiem, który też musi być w domu, to jest sól. Sól kłodawska, zwykła, bez, bez antyzbrylaczu. Ja to kupuję w takiej dużej torbie, piszę sól kłodawska i tyle. Zbryla się to biorę, walę, żeby się roz, <laughs> rozłamała ta sól, ale jest świetna, jest gruboziarnista, taką jaką potrzebuję. No, używam tylko takiej. Nie chodzę do sklepu, kupuję po prostu hurtowo wielki wór dwadzieścia kilo i starcza mi na bardzo długo, no po soli wiadomo, tak dużo się nie używa, ale się bardzo przydaje również w kuchni jako środek, wszystko powiem, też czyszczący, do płukania gardła, na przykład z wodą utlenioną, do sody się też można dodać. Ja wszystko powiem po kolei o każdym przedmiocie, dłuższą opowieść, do co do czego, bo one wszystkie mają zastosowanie w kosmetyce, w gospodarstwie, w kuchni, w, w ogrodzie, w ogrodzie również. Więc i no i dla zdrowia. To są naprawdę pożyteczne, bardzo tanie, w ogóle niekosztowne przedmioty, gdzie możemy zlikwidować całkowicie chemię, która jest w sklepach. To znaczy, kto chce, to kupuje. Wiadomo, to są moje propozycje, ja z nich korzystam. Ja te przedmioty w kuchni mam. U mnie one są i zostaną. <laughs> No dobra, mówię tak jak jest. Dobrze, więc już na zakończenie, żeby nie przedłużać, powiem tak. Nie dajmy się zwariować, nie dajmy się po prostu zdominować przez tę, tą sytuację, która teraz jest. Jest jak jest, musimy jakoś z tym żyć. Ograniczają nam wyjście do koleżanki, do, do kawiarni, do picia kawy, poplotkowania. Rodzinne grille, wszystko jest zakazane, no, wesela, spotkania rodzinne, no jeszcze to tych pięciu osób jest, ale na jak długo nie wiem, co będzie przed świętami.
Więc musimy sobie jakoś radzić, no mhm. Jak sobie radzić z samą sobą? No właśnie, dbać o siebie, jak najmniej chemii, dużo jakichś naturalnych środków sobie aplikować, żeby przetrwać to, no to jest jakby nie było grypa, więc żeby nas to nie dopadło, chodzić na spacery, dużo, dużo świeżego powietrza, nie dać się zamknąć absolutnie w pomieszczeniu, bo to jest bardzo złe dla nas. No, człowiek to jest osoba, ssak właściwie stadny, on po-, potrzebuje koleżeństwa, potrzebuje z kimś, do kogoś mówić, rozmawiać, z kimś przebywać, dzielić się spostrzeżeniami. No, człowiek nie umie tam sam, to właśnie na psychikę pada wszystko, co, co może paść najgorszego, załamuje się i, i poddaje się wszystkiemu. No, no nie może tak być, nie może tak być. Ja mówię nie, <laughs> nie. Dlatego y, chodźmy na te spacery, dbajmy o naszą przyrodę, o, o naszą, dbajmy o kulturę, do, tak żeby nasza kultura była zgodna z, przy, z przyrodą, z ziemią. Nie zanieczyszczajmy jej tak od sobie. Zadbajmy o to, żeby ona była zawsze dla nas inspiracją, bo przyroda, w ogóle ziemia, świat, cała ta, ta otoczka stworzyła nas, prawda? Stworzyła choroby, ale również stworzyła lekarstwa. Przyroda stworzyła lekarstwa na te choroby. Więc wsłuchajmy się w nią, żyjmy wspólnie z nią w symbiozie, a będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze, trzeba się dużo uśmiechać, <laughs> dużo pobierać dobrej energii, znaleźć sobie coś, co daje nam energię. I wtedy będzie okej, przezwyciężymy i myślę, że będzie jeszcze lepiej, tylko musimy to przetrwać. No, to tyle. Trzymajcie się bardzo cieplutko, dużo zdrówka Wam życzę. Jeżeli ktoś by, komuś się spodobał filmik, ktoś uważa, że jeszcze więcej przedmiotów powinno być w każdej kuchni, proszę o, o komentarze, dać łapkę, jeżeli ktoś chce do góry. To tyle, trzymajcie się. Chodźcie na spacery. Cześć!